Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dane mi jest po raz kolejny prowadzić dni skupienia. Półtora roku temu to były rekolekcje adwentowe, jak dobrze pamiętam. Dzisiaj stajemy na progu czterdziestogodzinnego nabożeństwa eucharystycznego. Moi drodzy, historia tego nabożeństwa ma już prawie pięćset lat. To bardzo ciekawe, że powstało ono jakby wynagrodzenie Panu Bogu za wszelkie grzechy, które działy się w społeczności ludzkiej. Dlatego też często takie nabożeństwa czterdziestogodzinne ku czci Jezusa obecnego w Eucharystii urządzane były zaraz na początku Wielkiego Postu, po karnawale. Wiem, jak to w karnawale bywa, czas zabawy i tańca. Także w wielu miastach był to czas więcej grzechu, że tak się wyrażę. Dlatego też odczuwano potrzebę, zanim nastąpi uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego, przeprosić Pana Boga za wszystkie grzechy. Ale czterdziestogodzinne nabożeństwa były urządzane także jako ucieczka przed różnego rodzaju zarazami, katastrofami. Zwłaszcza gdy jakaś choroba nękała daną część Europy, daną część kraju, to wówczas uciekano się do Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, proszono Go o ustrzeżenie przed kataklizmem, przed zarazą, przed chorobą. Ale także trzeci wymiar to wymiar dziękczynienia, ponieważ chciano dobremu Bogu podziękować za wszelkie dobra, którymi On obdarza. Nie umiano tak dobrze dziękować, jak właśnie dziękować przez Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Można powiedzieć, że w dzisiejszych czasach, w czasach, w których wszystko jest szybkie, w których pęd życia, w których codzienne obowiązki ciągle jakoś nas gonią i ciągle tego czasu nie mamy, Kościół zaprasza nas, byśmy dali ten czas Chrystusowi.
Sami wiemy, jakże często nie mamy czasu na modlitwę. Sami wiemy, jakże często także ta msza święta niedzielna jest niekiedy spoglądaniem, połączona ze spoglądaniem na zegarek. czterdziestogodzinne nabożeństwo to jakby, że tak się wyrażę, wyrówna, wyrównanie czasu, które możemy dać Panu Bogu. To czas, w którym znajdziemy chwilę, by być z Chrystusem obecnym w Najświętszym Sakramencie. W cichej modlitwie. Można by było powiedzieć, że potrzebujemy takiego wyciszenia, że potrzebujemy takiego spokoju. Nie znajdujemy go w domu, nie znajdujemy go niekiedy także wśród sąsiadów, nie znajdujemy niekiedy go w wiosce, nie znajdujemy go niekiedy w kraju. Kościół wobec, z Chrystusem obecnym w Najświętszym Sakramencie może być takim azylem, miejscem wyciszenia. Miejscem, w którym człowiek będzie mógł chociaż na chwilę zastopować i przemyśleć, poukładać pewne sprawy. Dlatego też, moi drodzy, przychodzimy tutaj z różnymi intencjami. Tak jak w tej historii pięciusetletniej tych nabożeństw, to mogą być intencje wynagradzające dobremu Bogu. Może mam świadomość tego, co się zło dokonało w moim życiu i chociaż już te zło zostawiłem nieraz przy kratkach konfesjonału, chcę jeszcze raz Panu Bogu za nie przeprosić. Może to będzie intencja prosząca, bo przecież wiele oczekujemy od Pana Boga. Od ludzi wiele żeśmy już się zawiedli, a w Bogu chcemy pokładać naszą nadzieję i Boga chcemy prosić. Ale może to być też modlitwa dziękczynienia, bo Bogu dzięki i zdrowia jest trochę, i w rodzinie się nie najgorzej układa, i jakoś wiążemy koniec z końcem i można powiedzieć, że jest dobrze. Dlatego też przychodzimy przed ołtarz Chrystusa, przed Niego obecnego w Najświętszym Sakramencie, przychodzimy z różnymi intencjami. Przychodzimy i chcemy tutaj być. Co ciekawego, kiedy czytałem na temat tych czterdziestogodzinnych nabożeństw, to nawet papieże w tej historii tych nabożeństw zalecali, by była to adoracja w ciszy. Oczywiście nie znaczy to, że nie mamy się wspólnie pomodlić. I dobrze się stało, że razem odmawialiśmy koronkę do Miłosierdzia Bożego. Ale też, moi drodzy, zechciejmy, by w czasie naszego nawiedzenia Najświętszego Sakramentu przy różnych okazjach, bo może być tak, że ktoś akurat będzie szedł, wpadnie do kościoła na chwilę, może ktoś będzie przejeżdżał, zatrzyma się, wejdzie, nawiedzi Najświętszy Sakrament. Dobrze zostawić mu tą sferę ciszy. Niech on będzie sam na sam z Panem Bogiem. Zobaczcie, że kiedy człowiek wejdzie do domu, no to zaraz gra telewizor, zaraz gra radio, wszyscy naokoło mówią.
W adoracji chodziłoby o to, żeby samemu się wyłączyć i żeby pozwolić, żeby Pan Bóg mówił. Kiedy spytamy dziecko, czym jest modlitwa, to myślę, że nie tylko dziecko, ale każdy z nas by powiedział, że modlitwa to jest rozmowa. Ale tak uczciwie spójrzmy na naszą modlitwę, czy jest ona rozmową. Ja bym powiedział, że ona nie jest rozmową, ona jest mówieniem do Pana Boga. My ciągle mówimy do Pana Boga. Dlatego właśnie papieże, kiedy mówili o czterdziestogodzinnym nabożeństwie, prosili o to, żeby nie mówić nic. Po prostu być. Bo wtedy w tej ciszy może się zjawić to, że Bóg zacznie mówić do ciebie. Kiedy odepchniesz tą chęć mówienia, kiedy zrezygnujesz z tego, że ty musisz mówić, że ty masz znowu coś do powiedzenia, posłuchaj, co Bóg mówi. Dlatego też, moi drodzy, zobaczcie, jak nam bardzo ciężko jest się modlić, kiedy my nie mówimy. Dlatego my, jako katolicy, bardzo rzadko bierzemy Pismo Święte do ręki. Ponieważ w Piśmie Świętym to ja muszę przestać mówić, a słucham tego, co Bóg mówi. Jest to bardzo trudne. Dlatego my nie czytamy Pisma Świętego. My nie lubimy czytać Pisma Świętego, bo to się trzeba, mówiąc brzydko, się zamknąć. To trzeba pozwolić, żeby Pan Bóg zaczął mówić. Żebym ja usłyszał, co Pan Bóg mówi, a jeżeli ja będę mówił, to ja w życiu nie usłyszę tego, co Bóg do mnie będzie mówił. W adoracji chodziłoby o to, żeby właśnie Panu Bogu pozwolić mówić i Go słuchać. Dlatego adoracja jest jedną z najtrudniejszych modlitw. Najtrudniejszą. Chociaż z drugiej strony można by było powiedzieć, że do niej nic nie potrzeba. Ktoś porównał adorację Najświętszego Sakramentu do opalania się na plaży. Kiedy człowiek idzie nad wodę, zdejmuje niepotrzebne ubrania, kładzie się i nic nie robi. A słońce go opala. Wraca po jakimś czasie i mówimy, ale jesteś opalony, ale jesteś opalona. I nic ta osoba nie robiła, a się opaliła. Dlatego, moi drodzy, przy adoracji Najświętszego Sakramentu to trzeba troszeczkę poczuć się tak jak na plaży. Po prostu tutaj być. Chrystus, ta monstrancja nawet wygląda trochę jak słońce. Chrystus będzie nas opalał swoją obecnością, swoją świętością. On będzie nas przenikał. I On zechce do nas mówić i On do nas będzie mówił, pod warunkiem, że my Mu na to pozwolimy. I tak jak idę na plażę i nie opalam się w ubraniu, tak tutaj trzeba zostawić to wszystko, co może przeszkodzić mi w tej modlitwie. Dlatego cieszę się, jest możliwość skorzystania z sakramentu pokuty.
Nie można przeżyć właściwie adoracji Najświętszego Sakramentu, jeżeli człowiek pozostaje w ubraniu grzechu. Trzeba to ubranie zdjąć ze siebie. Trzeba się pozwolić, żeby otworzyć na to, żeby Pan Bóg wszedł do mnie ze swoją łaską, żeby On zaczął na mnie działać ze swoją łaską, a ja po prostu tutaj będę. I dlatego, co jest bardzo ważne, być tutaj. Ja nie mówię, żeby być czterdzieści godzin, bo to się nie da. Ale ile jest możliwe, to być. Ja to często mówię na rekolekcjach, u was ja też to mówiłem kiedyś. Zobaczcie, kiedy siadamy do M jak miłość, nie wiadomo kiedy przeleci czterdzieści minut, później reklamy, później kulisy, nie wiadomo kiedy przeleciało godzina piętnaście. Nie wiadomo kiedy. Dać tę godzinę piętnaście dla Pana Boga. To zobaczymy, jak długo czasu będzie, jak się nam będzie nużyć, dłużyć. Bo w telewizji ciągle coś gada i to leci, nie wiadomo kiedy. A przyjść tutaj i być taką godzinę czasu, szalenie trudno. Bardzo trudno, dlatego adoracja jest jedną z najtrudniejszych modlitw. Chodzi o to, żeby w tym miejscu po prostu z Panem Bogiem być. Widzę parę osób młodych. Młodzi to dobrze zrozumieją. Młodzi chyba najlepiej by zrozumieli adorację. Dlaczego? Bo jak chłopak kocha dziewczynę, to wystarczy, że ze sobą są. Mogą nic nie gadać. Oni po prostu będą siedzieć. I on będzie, będzie siedział u niej pięć godzin. Matka zadzwoni, powie, wracaj, gdzieś ty się zgubił. A on nawet nie będzie wiedział, że już pięć godzin siedzi. Bo mu po prostu jest dobrze. Dlatego zakochani bardzo dobrze zrozumieją adorację. Bo to trzeba usiąść i po prostu się patrzeć. I po prostu być. Być wobec Pana Boga, który zechce mówić. Dlatego zachęcam, na ile to jest możliwe, żebyśmy mogli tutaj być. Dzisiaj cały dzień, jutro cały dzień, niedziela cały dzień. To jest wielki skarb czterdziestogodzinnego nabożeństwa. To tyle wstępu. Moi drodzy, chciałbym, żebyśmy na nić przewodnią tego czterdziestogodzinnego nabożeństwa, tych homilii, które będziemy słuchać dzisiaj, jutro i pojutrze, wybrali sobie słowa, które napisał papież Jan Paweł drugi, sługa Boży, w jednej ze swoich ostatnich encyklik, czy adhortacji, Ecclesia de Eucharystia, o Kościele, który żyje Eucharystią. I papież w jednym z punktów tejże, tejże tego, tegoż dokumentu mówi o potrójnej obecności Chrystusa w Eucharystii. O potrójnym sensie obecności Chrystusa w Eucharystii. Po pierwsze mówi o tym, że Jezus jest obecny w Eucharystii, ponieważ w Eucharystii się ofiarowuje.
Po drugie, Jezus jest nieustannie obecny. Faktyczna, rzeczywista obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I wreszcie po trzecie, Jezus, który chce być komunią, ucztą w Eucharystii. I zechcemy przez te trzy dni zgłębiać każdą z tych prawd. Dzisiaj zatem rozpoczynamy od pierwszej prawdy Chrystusa, który jest w Eucharystii ofiarą. Moi drodzy, ofiara to dar z siebie. Człowiek ofiarny to ten, który potrafi dać coś z siebie, który widzi obok siebie drugiego człowieka, który obok swoich własnych potrzeb, które ma, widzi także potrzeby drugiego człowieka. O takim człowieku mówimy, że jest człowiekiem ofiarnym. W jakim sensie Eucharystia jest ofiarą? A w tym sensie, że w Eucharystii Bóg daje się człowiekowi całkowicie. Chleba naszego powszedniego dawaj nam dzisiaj. To jest tak ważny posiłek, tak ważny pokarm, że tak jak chleb codzienny chcemy codziennie pożywać, tak Eucharystia ma stać się dla nas chlebem powszednim. I Eucharystia jest ofiarowywaniem się Panu Boga. Zresztą można powiedzieć, że Pan Bóg jest cały czas dla człowieka. Pan Bóg cały czas wychodzi do człowieka. Nawet gdy ktoś zapyta, to pięknie teologia wychodzi przy Eucharystii. Nawet gdy ktoś zapyta, dlaczego Pan Bóg stworzył człowieka, to proszę zauważyć, że po to, żeby człowieka obdarzyć szczęściem. Bóg, który jest szczęśliwością, Bóg, który jest Panem życia, Bóg, który jest szczęśliwy, super, chce obdarzyć tym szczęściem. Czyli ma w sobie tą wielką miłość, ale widzi, tak mówiąc po naszemu, Pan Bóg widzi, że tej miłości nie można zatrzymać w sobie. Dlatego daje ją człowiekowi. I znowu wracamy do naszych zakochanych. Najlepiej poznaje się zakochanych po tym, nie jak mówią do siebie ckliwie, tylko po tym, jak są dobrzy dla innych. Ponieważ miłość wymaga od człowieka wylania się. I człowieka szczęśliwego poznamy po tym, że on będzie próbował innym dawać szczęście. Że on będzie dawał innym dobro. Jeżeli człowiek kocha, to ta miłość będzie widoczna w jego życiu. I nie tylko do osoby wprost kochanej. Ona będzie widoczna wszędzie. Nie kocha człowiek ten, który drugiego pluje, poniża.
Chociaż może tu mieć piękne słowa, jeżeli tam nie umie drugiego człowieka uszanować, nie ma mowy. Jeżeli chłopak, droga dziewczyno, ci mówi, że cię kocha, a byle jak traktuje własną matkę, własnego ojca, to nie wierz w zapewnienia. Bo on cię po prostu nie kocha, bo nie umie kochać. Bo jeżeli człowiek kocha, to ta miłość go wypełnia. Wszędzie, we wszystkie kanały, we wszystkie relacje ona wchodzi. Tak samo jest z Panem Bogiem. Pan Bóg, który kocha człowieka, Pan Bóg, który kocha, jest miłością, jak powie święty Jan, potrzebuje, żeby ta miłość się wylała. I dlatego człowiek zostaje stworzony, by uczestniczyć w tej miłości. I druga jeszcze prawda wychodzi przy Eucharystii. Piękna prawda. Patrzcie, wierzymy w Boga, który jest trójjedyny. To są trzy osoby w jednej osobie. Jeżeli ktoś z was jest jedynakiem czy jedynaczką, to wie o tym, że bardzo trudno jest się nauczyć dzielić. Jeżeli ktoś ma kilkoro dzieci, to te dzieci same z siebie uczą się podzielić czekoladę, podzielić cukierki, podzielić to czy inne. Bo wtedy widzą radość z tego, że ktoś cieszy się tym, że ja jem czekoladę i ktoś je tę czekoladę. Dlatego Pan Bóg nie jest samotnikiem. Pan Bóg nie jest zamkniętym egoistą, dlatego Pan Bóg jest Trójcą. Ponieważ między tymi trzema osobami następuje komunia, następuje dzielenie się miłością. Eucharystia jest ofiarowywaniem i dlatego Bóg, jeżeli zostawił się w Eucharystii, to po to, żeby uczyć człowieka ofiarowywać i On w tej Eucharystii jest ofiarą. Ofiarą dla. Pan Bóg się nie zamyka. Zobaczcie, Jezus odchodzi do domu Ojca, ale zostaje dalej. Zostawia swoje ciało, by móc być dalej dla człowieka. Przecież dzisiaj też Chrystus, przez, będziemy jeszcze o tym mówić, przez Eucharystię Chrystus uzdrawia. To dzisiaj przez Eucharystię dokonuje się wiele cudów. Jutro przed każdą nabożeństwem będziemy czytać. Ja tu mam taką książkę o cudach eucharystycznych. Będziemy czytać sobie mniej więcej tak dwadzieścia minut przed mszą świętą opisy cudów eucharystycznych. Jak Bóg przez Eucharystię czyni cuda, dalej jest dla człowieka. Jezus pozostawił się w Eucharystii, ale można powiedzieć, że całe życie Jezusa zmierzało do Eucharystii, zmierzało do ofiary. Moi drodzy, kiedy patrzymy na życie Pana Jezusa, to jest to życie, można powiedzieć, człowieka, który cały czas jest dla, chociaż jest niezrozumiany. Od samego początku, moment zwiastowania, Matka Boża, mówiąc po naszemu po ludzku, zachodzi w ciążę. Józef nie wie, co się dzieje. Planuje Maryję odwieść, odesłać, żeby na siebie wziąć winę.
Niezrozumienie. Jezus rodzi się w Betlejem. Czy rodzi się w mieście? Czy rodzi się w karczmie? Nie. Jezus rodzi się w opuszczonej stajni. Kolejna ofiara. Nie ma nawet dla Niego miejsca. Jezus wychowuje się w Nazarecie. Kiedy przychodzi do Nazaretu, ci chcą Go strącić i ukamienować, ponieważ nie znoszą Jego słów. Mało tego, ci, którzy idą za Jezusem, są Jego uczniami, kiedy Jezus zaczyna mówić o Eucharystii, oni mówią, trudna jest ta mowa i odchodzą. Zostaje tylko grono dwunastu. Przychodzą do Jezusa, matka i uczniowie stoją pod drzwiami i proszą, żeby Jezus do nich wyszedł, bo mówią, że od zmysłów odszedł. A kiedy Jezus czynił cuda, to mówili, że przez złego ducha to robi. Czyli można powiedzieć, że całe życie Pana Jezusa to jest niezrozumiane. Całe życie Pana Jezusa, chociaż Jezus wszystko robił dla ludzi, jest odrzucone. I to pięknie później wychodzi, chociaż tragicznie, ale pięknie, na krzyżu. Najbliższy apostoł się zapiera. Drugi apostoł sprzedaje Jezusa. Pod krzyżem zostaje tylko Jan i Matka Boża. Opuszczenie całkowite. Ten, który przyszedł, żeby być dla człowieka, zostaje przez człowieka opuszczony całkowicie. Czyli całe życie Pana Jezusa zmierza do tego, żeby stać się ofiarą, żeby być dla drugiego człowieka, nawet gdy się jest ofiarą nieprzyjętą. Nawet gdy ktoś tej ofiary nie rozumie, nawet gdy jest to trudne do przyjęcia. Eucharystia będzie zatem uczyła człowieka ofiarowywania. I dlatego, wybaczcie moi drodzy, ale Eucharystię mogą zrozumieć ludzie tylko, którzy mają wielkie serce. Ludzie, którzy mają pokorę w sobie. Ci, którzy ufają swoim siłom, swoim rękom, ci, którzy są zadufani w sobie, nigdy Eucharystii nie zrozumieją. Dlatego zobaczcie, im bardziej człowiek zaczyna wierzyć w własne siły, we własny majątek, we własne bogactwa, we własne siły i ręce, zdrowie, odchodzi od Kościoła. Zobaczcie, bogata Europa. Gdzie jest bogata Europa? Nie jest przy Chrystusie. Ponieważ przestała wierzyć Chrystusowi, zaczęła wierzyć w własne siły. A żeby zrozumieć Eucharystię, trzeba zrozumieć to, że ja wszystkiego nie umiem, że ja wszystkiego nie mogę, że ja jestem jakoś ograniczony. Trzeba zrozumieć, że ja potrzebuję Pana Boga, że ja potrzebuję Jego ofiary, że ja także potrzebuję w tej Eucharystii się ofiarowywać Panu Bogu. Dlatego Eucharystia jest trudna i Eucharystia jest dla nas związana z krzyżem.
Zobaczcie, jak łatwo od mszy świętej się zdyspensować. A to pojadę na grzyby, a to na ryby, a to pojadę nad staw, a to na działkę, a to do supermarketu, nie wiadomo gdzie jeszcze. I jakoś bardzo łatwo nam wyjdzie wytłumaczyć się, dlaczego nie idę na mszę świętą. W Kożuszkach to macie prosto, bo tu każdy ma blisko do kościoła. To żeby w Kożuszkach nie iść na mszę świętą, to już trzeba być obłożnie chorym. Ale myślę, że znajdą się tacy, którzy mogą być bardzo blisko kościoła, a zawsze się znajdzie powód. Dlaczego? Bo na Eucharystii, za chwilę będziemy o tym mówić, głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Czyli to jest ofiara krzyża. A pod krzyż nikt nie idzie z własnej woli, oprócz Jezusa Chrystusa. Dlatego Eucharystia jest związana z krzyżem i jest związana z cierpieniem. Dlatego na Eucharystię jest bardzo trudno iść. To nam się nudzi, to nam się dłuży, to nam niekiedy się wydaje, że to jest nic nie warte. Bo po co? Ciągle to samo. Ale to jest ciągle ta sama uczta, ta sama ofiara Chrystusa złożona na krzyżu. I trzeba mieć naprawdę silną wiarę, żeby tak jak Matka Boża i Święty Jan wytrwać pod tym krzyżem. Apostołowie uciekli. I my niekiedy uciekamy. Eucharystia wiąże się z ofiarą, ponieważ ona wymaga ode mnie także jakiegoś ofiarowywania. I tutaj, moi drodzy, trzeba jasno powiedzieć sobie, że Eucharystia kosztuje człowieka. I nie chodzi mi o pieniądze, które człowiek składa z okazji mszy świętej, bo to jest najprościej dać. Ale ona się wiąże z tym, że ja zaczynam żyć tym, co tutaj zaznaję. Czyli zaczynam żyć ofiarowywaniem. Ja powinienem po Eucharystii być bardziej otwarty na drugiego człowieka. Jeżeli właściwie Eucharystię przeżywam, to z moich ust powinny padać słowa bardziej przyjazne, zachowania bardziej ludzkie. Wtedy jest właściwe przeżywanie Eucharystii. Dlatego Eucharystia też kosztuje, ponieważ ona uczy człowieka odchodzenia od własnych grzechów. Pamiętam kiedyś taką sytuację w parafii, gdzie pracowałem. Dziewczyna młoda uległa wypadkowi. Walczyła o życie w szpitalu. Przyszła młodzież i zamówiła mszę świętą w jej intencji. Złożyli się, dali pieniądze na mszę świętą, msza święta się odprawia, przychodzi do Komunii Świętej. Nikt nie idzie do Komunii Świętej.
Dać pieniądze, sprawę załatwić i mamy to z głowy. A tu zupełnie nie o to chodzi. A teraz, czy ja dojrzałem do ofiary, żeby wejść w komunię z Chrystusem, żeby porzucić grzech, żeby starać się swoje życie podciągnąć do Chrystusa. Zobaczcie, jaka to jest ofiara, jaki to jest trud. I wielu na to nie stać. Ja przyjdę, postoję, rzucę na tacy. Ja nawet mszę zamówię. Ale żeby wejść w to, żeby zacząć żyć duchem ofiary, to już będzie za trudne. Dlatego my często nie rozumiemy Eucharystii. Dlatego często my wychodzimy z kościoła i nie jesteśmy zupełnie zmienieni. My ciągle postępujemy dalej tak samo. Ciągle jesteśmy zamknięci na drugiego człowieka. Bo my nie rozumiemy, co tu się dzieje, że to Bóg siebie daje. I ty masz siebie dawać dla drugiego człowieka. Już powoli kończę. Najlepiej zatem poznać, czy ja żyję Eucharystią, po tym, czy potrafię rezygnować z siebie. Czy ja potrafię rezygnować niekiedy ze swojego zdania, z tego, że moje musi być na wierzchu, z tego, że zawsze muszę być numer jeden. Czy ja potrafię służyć drugiemu człowiekowi? W Międzyrzecu, gdzie to obserwowałem, widziałem, że ludzie, te kobiety, które pracują w kuchni charytatywnej, które codziennie gotują zupę, przygotowują jedzenie w kuchni charytatywnej, te osoby były zawsze rano na mszy świętej. I często tego doświadczam, że ludzie, którzy są zaangażowani w Kościół, ci, którzy rozumieją Kościół, dbają o Kościół, żyją Kościołem, to są ludzie często, którzy są na mszy świętej, bo tutaj się uczą tego ofiarowywania, bo inaczej przyjdzie pytanie, po co się męczysz? W imię czego? A co ci z tego będzie? I tak dalej, i tak dalej. Te same pytania można było zadać Chrystusowi, który wisiał na krzyżu. Po co się męczył? Co ci z tego przyszło? I tak ciebie odrzucili. I takich pytań będziemy słuchać tysiące codziennie. Jeżeli masz w sobie siłę Eucharystii, siłę Chrystusa, który się ofiarowuje, to łatwiej będzie znosić wszelkie trudy dla drugiego człowieka, dla Boga, także dla siebie samego. Amen.